Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to jest spontaniczny vlog. Właściwie wszystkie moje vlogi są spontaniczne, bardziej lub mniej, ale jest godzina 8 minut po północy. Wróciłem właśnie od Kasi, jest wtorek, 20, nie, któryś tam, o marzec, już 5 marzec, widzicie? Jak to czas szybko leci, jak człowiek nic nie robi, tylko sobie odpoczywa. Jeszcze taka jedna ważna sprawa, łóżko za mną jest pościelone. Ostatnio mi siostra powiedziała, żebym ścielił łóżko, bo to głupio wygląda, ale ja nie mam żadnej narzutki na nie. Po prostu mam kołdrę i koniec. To nie wiem, czym bym miał je jeszcze bardziej pościelić. Jest ułożone, narzucam tą kołdrę, staram się wyprostować. Oczywiście to nie wychodzi, bo to jest kołdra, a nie jakaś taka, wiecie, narzuta. No ale jakby ktoś nie wiedział, to ono jest pościelone. Zadbałem o to, poświęciłem tą minutę czasu, żeby je trochę poukładać. No, o czym dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie o moim podróżowaniu, właściwie to o tym, jak jeżdżę do Kasi. Dużo osób się mnie pyta, do Kasi mojej dziewczyny, do Suwałk, jak to wygląda mniej więcej, ile czasu trwa podróż i tak dalej. To Wam opowiem może w tym vlogu, jak to wygląda. Najpierw wyjazd. Wyjazd, powiem Wam tak, połączenia są średnie, były fajne. Coś mi pipczy. Ten taki dźwięk żeśmy raz z Kasią tutaj odkryli i on się bierze z zasilacza. Nie wiem, coś jest z prądem nie tak, jest zły prąd i pipczy czasem. No nieważne. Tak więc najpierw wyjazd. Zacznijmy od wyjazdu. Połączenia są średnie, szczególnie z Gliwic do Suwałk to nic nie ma. No tak z 2-3 przesiadki minimum trzeba sobie zrobić i to jeszcze autobus, pociąg najlepiej. Czas takiej podróży z Gliwic to jakieś 13 godzin. Coś w tym rodzaju. 12-13 godzin. Tak więc ja jadę do Katowic samochodem zawsze, bo nawet jeśli w jedną stronę mam dobre połączenie, to zazwyczaj w drugą już gorzej. Nie chce mi się po prostu w Katowicach czekać, nie wiem, pół godziny, godzinę, żeby później dojechać jakimś pociągiem do Gliwic, więc jadę od razu samochodem. Zostawiam sobie samochód pod dworcem i jadę prosto z Katowic. Jazda do Katowic to jest 30 km autostradą, jakieś 20 minut, 15. Zależy jak przycisnę, jak jest, to jest zazwyczaj jakieś godziny typu 5 rano. Jak teraz jechałem, to jechałem 5:32, jest taki pociąg z Katowic do Białegostoku. 5:32, bezpośredni, fajnie można rano, to jest super opcja, bo ja wtedy się nie kładę spać i kładę się spać dopiero w pociągu. Spanie jest dość ciężkie w pociągu, kładę się, mam zazwyczaj dwa fotele, bo to jestem bezprzedziałowy. Kładę się jakoś na tych dwóch fotelach w takiej śmiesznej pozycji, pokazałbym wam, ale mam na sobie dres i ogólnie jestem nieogarnięty, bo wiecie jak to po powrocie, ani jeszcze prysznica nie wziąłem, ani nic, a postanowiłem vlog nakręcić, taki ze mnie koleś.
No, więc kładę się bokiem, nogi gdzieś daję na okno, albo na śmietniczek, albo w ogóle na plecach i nogi daję do góry. Różne pozycje mam. Zazwyczaj dwa razy w ciągu podróży budzi mnie konduktor, żeby sprawdzić bilet, więc ja tam jakoś w tej dziwnej pozycji podaję mu bilet. Jeszcze mi nigdy nic nie powiedzieli. Na szczęście buty mam zawsze oczywiście ściągnięte, żeby wszystko ładnie, kulturalnie, nic nie brudzę. Tylko sobie dwa miejsca tak zajmuję. I wszystko mnie potem boli, powiem wam. Po takiej podróży wszystko mnie boli, bo w każdej tak jedna pozycja to tylko tak na godzinkę starcza, bo boli. A później jak zmieniam na inną, to to, co mnie bolało w tej pierwszej, to mnie boli już do samego końca. Więc tu trochę pleców, tu trochę ręki, trochę nogi. Wszystkiego po trochu. I na sam koniec z Białegostoku przesiadam się na szynobus. To jest jak jadę do Kasi, do Suwałk. I szynobus jedzie chyba 2,5 godziny, a ten pociąg tak swoją drogą, zapomniałem ile on jedzie, 7 godzin, może 8, coś takiego, 7 chyba i pół godziny. Może ten przesiadka jakieś, wiecie, 40 minut czy coś. Więc w sumie jadę, no nie wiem, no teraz mi się nie chce już dodawać, napiszcie w komentarzach, jak ktoś policzy. Jakieś tam 10 do 12 godzin jadę sobie w jedną stronę. No a powrót jest już trochę gorszy, bo powrót nie ma bezpośredniego z Białegostoku do Katowic, a przynajmniej nie ma takiego, który by mi pasował. I jakoś tak wychodzi, że najpierw muszę się dostać do Warszawy i to zazwyczaj jest pociągiem, znaczy tym autobusem, PKS-em albo jakimś tam prywatnym przewoźnikiem. 5 godzin 20 minut, 5 godzin 40 minut zależy. Jedzie się z Suwałk do Warszawy centralnej, czy tam jakiejś zachodniej albo wschodniej. I tam się przesiadam na pociąg. I teraz wszystko by było świetnie, gdybym ja wyjeżdżając, taki był plan teraz, miałem wyjechać o godzinie 3:30, znaczy 3:30 miałem wyjechać i on przyjeżdża jakoś 8:40, a pociąg do Gliwic, znaczy do Katowic, super fajny ekstratelka, tani, znaczy tani jak tani, zaraz wam powiem o kosztach, bo to pewnie też was interesuje. Taki co jedzie 3 godziny 20 minut, czyli bardzo krótko, tak jak takie Intercity szybkie. To wyjeżdża 10 minut wcześniej z Warszawy. No i to jest ten problem i nie da się po prostu tego przeskoczyć. Szukałem jakichś busików czy czegoś, nie da rady. I zazwyczaj jest tak, że muszę godzinę czekać. Nie dosyć, że godzinę czekam, bo że godzinę czekam, to jeszcze później ten pociąg, który przyjeżdża, jedzie zamiast tych 3:20, jedzie na przykład 5 godzin, nie, do Katowic, więc jest różnica spora. Ale tak to jakoś jest. Tym razem pojechałem trochę później, bo o 12, czyli w dzień, i więc nie spałem prawie w ogóle w pociągu. Znaczy najpierw spałem trochę w autobusie i później w tym pociągu, ale za to jak pojechałem o 12, to jechałem pociągiem po 18, 18 coś, 18:20 miałem pociąg z Warszawy do Katowic i on jechał, to jest właśnie też taki szybszy, czyli 3:20 jakoś, 3 godziny 20 minut jakoś jedzie. No jeśli chodzi o koszty, bo to Was też zawsze interesuje, to jest jakieś 60 zł, wow, 60 zł za pociąg Warszawa-Katowice i coś koło 40, teraz płaciłem chyba 45 zł za 60 zł za pociąg zapłaciłem teraz i 45 zł za autobus. Nie wiem, jak się Wam to przelicza. No nie jest to jakoś super, nie jest to jakoś super drogo, nie jest to jakoś super tanio. Jakbym był studentem, to bym miał za połowę ceny, czyli te 50 zł to jest fajna cena. Stówkę zawsze by było lepiej mieć w kieszeni, ale inaczej się nie da, nie ma taniej, samolotem się nie da. Szkoda, że nie da się samolotem latać, jakieś tanie linie by mogły latać z Katowic, z Pyrzowic, to by było super. Ja bym se poleciał gdzieś tam, nie wiem, Białystok czy coś, godzinka. <laughs> Świetne by to było, ale się nie da. Samochodem kompletnie nie wchodzi w grę, bo koszt to jest 600 km. Ile to tam pali? 7 razy 5, 35. No jakieś, nie wiem, pewnie z 250 zł by wyszło paliwo w jedną stronę. A wcale by nie było jakoś o wiele szybciej, bo jak się uda w te 9 godzin dojechać, 10, to samochodem nie wiem ile będzie, 7 godzin, no ile, 600 km przez Polskę przejechać to na pewno nie 6 godzin, bo 100 km na godzinę nie pojedziemy. Prędzej 8, pewnie też 9, coś w tym rodzaju. No i do tego jeszcze męczące, bo ani się wyspać, ani nic. I to by było na tyle. Opowiedziałem wam trochę o tym, jak wygląda moje podróżowanie do Suwałk. Do Kasi powiedziałbym, że raz na jakiś czas pojadę, mógłbym powiedzieć konkretnie co ile, ale się widujemy dość, dość często. Ostatnio Kasia u mnie była, teraz ja u niej byłem. W najbliższym czasie Kasia wpada na Śląsk, do Katowic, na IM, będziecie nas tam mogli spotkać. Na pewno w niedzielę o godzinie 11 rano na stoisku Bęku. A tak ogólnie to się będziemy tam kręcić. No więc Kasia przyjedzie na Śląsk, a pewnie później jak wróci, bo ma studia, wiadomo, swoje sprawy, do Suwałk, to ja do niej przyjadę. Znów taką samą podróż zrobię. Już powiem wam, się nawet chyba trochę przyzwyczaiłem, biorę sobie gazetki, mówię, rano śpię, dzisiaj przez cały dzień przeczytałem gazety jeszcze od jednego współpasażera. Też sobie gazetkę wziąłem. Aha, jeszcze powiem wam tak, co się zmieniło na kolei od dawnych czasów, kiedy jeździłem. Ludzie już nie jedzą tych pomidorów, jajek i tak dalej. Kiedyś było tak, że wsiadali, to od razu pomidor. Nawet jak mieli pół godziny jechać do Katowic, to wyżerkę taką robili, jakieś kiełbasy, nie wiadomo co. Cały przedział walił tym. To jest jedna sprawa, której nie ma. Ludzie też nie zagadują za bardzo. Siedzą swoimi sprawami, się zajmują i wydaje mi się, że trochę zaczęli trzeba rozumieć, że rozmawianie przez komórkę w przedziale jest bardzo nie na miejscu i większość wychodzi.
Są niektórzy tacy, którzy nie ogarniają jeszcze coś tam ten, ale to da się przeżyć, zazwyczaj nie gadają za dużo. Dobra, to by było na tyle. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego vloga. I siódemka za niedługo trafia, jak nie w ogóle w tym dniu, czyli w środę, kiedy oglądacie ten vlog, i siódemka powinna trafiać już do mojego komputera. I będzie też z tego nagranie oczywiście. I najprawdopodobniej pojawią się jakieś filmy z Battlefielda w takim razie, bo też wyczyszczę, postaram się przeczyścić kartę graficzną i może nie będzie się zawieszał Battlefield co grę. Bo właściwie dlatego go w ogóle nie nagrywam, bo mi się ciągle zawieszał. To by było na tyle. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia. Pa, pa.